Siemanko! Kurde, dzisiaj patrzcie, mamy dużego iła, czy jak ty tam go nazwałeś? Ił taki jest złożony. Ty kurde, ale słońce tu razi. Tutaj będzie nasza wyrzutnia. Muszę sobie tylko wyłączyć jedną opcję. O, jest gitara. O. Jest git, nie? Ty, no ja tu nie wiem, jak ty to zrobisz.
Czekaj, będzie dobrze.
Jest delikatny wiatr. Mamy delikatny wiatr, puszczamy go pod wiatra najpierw. Tu jest złożony, jak możecie zobaczyć. Bydlak jest wielki, sam z siebie bardzo dobrze lata. Tutaj jest czub zrobiony, żeby się wbijał w ziemię. E, tutaj mieliśmy regulację, ale zrezygnowaliśmy z niej. Tu jest silniczek i to będzie taki wariat. Kurde, epicko wygląda. O, pyk. Kawałek młotka. O, tik, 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 tik. Będzie dobrze, panie.
Na razie mały kąt, później się coś wymyśli.
Dobra. Składaj, składaj wariata. Mamy tutaj dzisiaj takie specjalne pole, żeby o nic się nie rozbił. No bo tam to wiecie, dużo drzew było i sąsiadów.
Tak.
A tutaj są luks malina.
A czub jest.
Czub jest, żeby się nikomu nie wbił. O, jaki wietrzyk fajny wieje. A ja wpierdzieliłem się w wodę, idę najlepiej sobie tam. E, a tam w tej trawie normalnie woda po kostki. Ja się wpierdzieliłem, cały mokry. O, jak wygląda.
Wypadnie? Nie, trzyma go.
Trzyma.
Na tym dużym go puszczamy.
No to zobaczymy, no.
A poczekaj, ja mam palnik.
Tu jest palnik, tu, tu, tu. Dobra, ja se stanę z tej strony, żeby za słońcem nagrywać. Dobra. Wygląda, wygląda, panie, luksus. Oho, mała korekta. Żeby nie był za nisko. <laughs> No. Prawie jak profesjonalizm, człowieku. No. I zobaczmy, co to z tego będzie.
To pójdzie w górę.
Czy w ogóle poleci? O! O! Powiem ci, bardzo ładna robota, dobra robota. Kółeczko zrobił. Ale widziałeś, niego nie rwało go, tak leciał delikatnie.
Pod wiatrze, tylko później wiatr ściągnie.
Tak, musimy go z wiatrem puszczać, bo wiatr sprawia, że on zrobi fikołasa. <laughs> Jak się ładnie wbił. <laughs>
Ale zobacz, skrzydła mają chęć wychodzić.
Mają chęć wychodzić.
Ale dobrze, przynajmniej się nie łamie.
Ale ładnie się wbił, no. Dobra, to go z wiatrem później, tylko musimy iść chyba dalej. Bo jeszcze do tej kobiety tam doleci, co będzie? Będzie pani ucieka! <laughs> Dobra, jest luksus. Teraz puszczamy go bardziej pod wiatr. Głównie stamtąd wieje. Trawa dość wysoka, trzeba będzie się obejrzeć, czy kleszczyków nie ma. <laughs> Wicher wieje dość dobry.
No, zniesie go.
No zobaczymy, co to będzie z tego.
Wiesz, ma, miał ciężko wystartować.
Za słaby silnik miał.
Do niego.
Za słaby silnik.
Przez to.
No. Może przez tą śrubkę. Dobra. Się naoliwi zaraz, to będzie luksus. Tu tylko oleju nie wylej. O, trzeba dokręcić śrubę. Bo wiecie, coś tu poszło nie tak. Coś zaparło za bardzo. Tutaj śrubeczkę się dokręci. O. O, pyk. Widzicie? Luksus robota jest. O. Dobrze jest. No i tak musisz jeszcze tego iła trochę smalczykiem nasmarować. Mamy tutaj troszeczkę mobilka. O, żeby było lepsze tarcie, no bo on tą rurą niestety trze. O. No tą rurą, tą rurą trze o rynnę i nie ma siły lecieć. A jak będzie dobre tarcie, no bo nie ma Kazika, Kazik to by z łapy puścił. Kazik to się nie boi, chłopina. Ale ciepło się robi. O, przynajmniej. Ten to jest bajeczka. No, teraz to już, o, zobacz. A sam zjeżdża. Dobra, zobaczymy, panie. No. A, zobaczymy. Test numer dwa. O, już go, już go wiatr. Majta.
Wiatr go szarga.
Wiatr go szarga, czyli będzie latał niestabilnie. O. I to jest ta chwila. Ale powiem wam, czekaj, niech samochód przejedzie. <laughs> Jeszcze w samochód przycelujesz.
Nie wiadomo, co to będzie.
Ale e, tego samego jak się puszcza bez niczego, to ten ładnie szybuje. Nie tak jak te małe za piątaka, co się rzuca i one tam beczkują i spadają. Tego jak się puści, to leci i leci. A z wiatrem to już w ogóle bajka. No dobra, odpala, już pojechał. Że ten ma chęci latać, tylko to bydle pięćdziesiąt złotych kosztowało. No. Nie. Coś poszło nie tak. Coś idzie nie tak, panie. Widzisz? Coś poszło nie tak, bo drugi raz tak samo było. To za pierwszym razem fajnie się udało, teraz nie.
Bo mocniejszy silniczek.
Nie, ten sam był.
Ten sam.
Dłuższy rozbieg, test. Zobaczymy na dłuższym rozbiegu, czy coś to da, czy nie. Ale przypuszczam, że nie, bo zaraz będzie po mojemu. Ale zobaczymy.
Dalej go wyrzucił.
<laughs> Dalej go wyrzuciło.
Gdzie kurwa znowu?
Kolejna próba. Teraz widzicie, podnieśliśmy trochę, żeby już tak bardzo nie tarł. No, zobaczymy, nie od razu już zbudowano. Bo to jest wielka sztuka. Za pierwszym razem się udało, teraz nie ma chęci w ogóle. No. I... Widzisz? Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak.
Nie wiem, wyciągnij silnik.
Ej, dobra, kiedy wszystkie próby zawiodły.
Tutaj tata?
Dam, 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 dam. <laughs> Patrz silnik! O, patrz silnik! Za słabo, żeś wkleił go! Dobra, maleńki. Teraz polecisz jak Boeing. Trzy, dwa, jeden, leć! Leć!
Ale super!
Było blisko.
Sto lat, sto lat.
Było blisko. Do... Uff, emocje jak na rybach. Dobra, teraz polecisz, dziecinko.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nie uciekamy ani jednego kroku.
Będzie dobrze. Leć! Nie!
Trochę ciepło.
Kurwa. Nie!
Wiem, kiedy rzucać. Wiem, wiem. A.
Próba dziewięćdziesiąta dziewiąta. Nie, za słabe silniki są, mają za ciężkie.
Nie się.
Skończyła się zabawa. Daliśmy mocniejszy silnik już. No nie wiem. Za pierwszym razem poszło, później tyle razy faili, że będzie dobrze miał.
Będzie miał ciężko.
Teraz to pójdzie jak pershing. Wiatr ucichł, pogoda idealna. Dawaj, wierzę na ciebie. Wow, stary! Patrz, leci na tym skrzydle! <laughs> Gdzie jest to skrzydło?
Tu, trzeba mu skrzydła przykleić.
Trzeba mu skrzydła przykleić!
Maja, stój tu.
Ale poszedł pięknie. Jest, zbił się.
Skrzydło z boku.
Tylko czy skrzydło całe?
Całe, bo to jest.
Całe.
Aha!
O, o, tamto co odpadło.
Uh-huh. I to tamte, co odpadło.
No, się urwało.
Urwało je.
Się sklei. Zaraz go naprawimy. Ale i tak w efekcie końcowym lepsze są te małe, bardziej wytrzymałe są. Ten duży jest po pierwsze za ciężki na te silniczki, a po drugie widzicie, jak da się mocniejszy silnik, to on tak uuu, i się strasznie psuje. Za delikatny jest. Ale trochę taśmy, trytyteczka i będzie git. A tam burza idzie, patrzcie, jak ciemno się robi.
I tylko...
I pan z lunetą przy
I, i, i pan z lunetą tam jest. Luneta, która wygląda jak działo. <laughs> sto siedemdziesiąt pięć mililitrów. <laughs> Nie, milimetrów.
mililitrów ty.
Mililitrów. Patrzy się tam pan na nas i będę go kamerował. Bym go na zoomie zrobił. Ale on ma takiego zooma, że zobaczy pchłę na moich, nie powiem gdzie.
Włosach.
No.
Dobra, coś tu się trzyma.
O. Będzie dobrze, weź i z drugiej strony.
Tak, patrzę, co pan robi.
Obserwuję nas, czy nie dostanie latającym Boeingiem. Panie, uciekaj pan. No. No tak to się wszystko dzieje, jak staremu internet odcięli. Dobra, trzeba silnik podłączyć. Samolot elektryczny.
Nie, spalinowy.
Spalinowy. Jakie on ma dwa dziwne te. Wiesz? Podwójne ma te skrzydła z tyłu. Rozdziabione. Wygląda jak dron.
Bo to ala ten szpiegowski pewnie.
Taki amerykański.
Wiesz.
No. Dobry, dobry. Dobra!
A my mamy swojego drona.
A my mamy swojego. Iła. Niestety, jak historia nam mówi, Ił źle skończył.
Tak.
Lata człowieku wariuje im. Dobra, dawaj.
Patrz, go skręcimy zaraz.
<laughs> Panie, kręć pan z tą lunetą. Będzie w konstancińskim tym, zniezidentyfikowany obiekt latający.
Tak, U F O.
U F O. O, człowieku. Maja, pilnuj się tam. No, zobaczymy, co teraz będzie. Znosi go już wiatr. Znów, znów, znów. Ale patrz, jak z tym jednym śmigiełkiem leci.
Tak.
I znów się tam wbił.
Tasiemka nie utrzymała.
To siemka nie utrzymała. Musimy coś wymyśleć.
Dobra, co kropelka sklei, ale nie mamy.
Dobra, pan z, z dużym obiektywem uciekł, puszczamy teraz z wiatrem.
Prosto.
Znaczy z wiatrem to jest tam, teraz puścimy go delikatnie, czyli poleci znów tam. O, tak to wygląda. Teraz poszło, kilo normalnie taśmy klejącej, patrzcie, luks robota jest tutaj, tyk, tyk, tyk. No i dobra.
Poczekaj. Maja, tu.
No, trzymaj. Teraz to mam puść. Dobra, Maja, idź tam z tyłu. Dobra. Teraz to się musi udać. <laughs>
Gdzieś poleci.
O, o. Patrz, poszedł! Leci jak ptak! O, ta, ta, iha!
Ta, ta, ta.
Ty leci! On leci jeszcze! Ty, ładnie!
Taśma wytrzymała!
Chciał się wbić w ziemię, a tu nagle wiesz. Ale widziałeś, jak mu skrzydła wygięło?
Taśma wytrzymała!
Jaki pęd? Tak! Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, bo pod słońce nagrywamy. Ale już tak leci, wbija się nagle. Poszedł, człowieku! Wiedziałem, że się uda nam wreszcie w tym odcinku.
Czyli co? Trzeba skrzydła wzmacniać.
<laughs> W dużym trzeba skrzydła wzmacniać. Daję radę. Najgorzej, bo po takiej trawie się wejść. O.
Stój tam!
Ale ładnie.
Chwila prawdy. Nie, tak źle nie wygląda.
Skrzydła całe.
Skrzydła całe, taśma da radę.
Ty. Ale się trzymają. To jak on to kurwa zrobi, że tak od pędu.
A, widzisz, od pędu! Kurde, widzisz, potrzebna była elastyka. Jak jest na sztywno, to się rozbija.
No, mamy.
Jak jest elastyczny, to się dostosowuje, panie. To ci jak w Emiratach. O. Teraz puściłeś go pod wiatr.
O.
Okej. Próba numer kolejna. Znów tam pewnie poleci. Ale może nie będzie aż tak źle. Dobra, dawaj maleńki. Leć niczym bocian.
Chodź w górę.
O!
Zabrakło.
Zaczepił śmigłem o ten.
Zabrakło delikatnie.
Zabrakło. Widziałem, jak on tak leciał bokiem.
Już się chciał w górę iść.
Tak, już leciał bokiem, chciał się wbić w powietrze i tak skrzydłem o ziemię zaczepił, tylko dym poszedł i się pali.
Zaczepił. O trawkę.
Spłonął. Żegnaj maleńki. Ty, pali się faktycznie. Ale jak, jak grzmoci tam.
Chodź, znowu Otwock.
Ty. No. Dymek leci z niego, widzisz?
O.
Rozbił się. Ale czy coś z niego będzie, czy przeżyje ostatnią próbę?
Przejdzie.
Przeszedł, człowieku.
Taśma trzyma wszystko.
Taśma to jest taśma. O, tutaj dymek leci z trawki. Mokra trawka się zapaliła. A i dobra, jeszcze jedną próbę możemy mu zrobić. Ostatnia próba. Teraz daliśmy już pod takim większym, wiecie, pionem. Czyli będzie jak taka V jeden. No. No, zobaczmy. Ja i mój samolocik. <laughs> O! Nie, za duży pion to jest, widzisz. Tak. I już jest rip, ja już widzę jak połamany. Za duży pion, niedobry pion. No, o, urwało skrzydełko. Urwało panie skrzydełko. Ale to tylko z tego.
No, wyskoczyło.
No dobra.
Będzie żył. Jeszcze po lata.
Zabieramy go, bo już się nam pokończyły silniki. Te mocne. Jeszcze mam te słabe, chyba że chcę strączki se puścić.
Dawaj, spróbujemy.
<laughs> Fila fafą. Dobra.
Którą?
<laughs> Prosto przed siebie. Co chcesz rzucić, czy tak? Jak się silnik odpali? Bo on jak silnik się odpala, to wtedy go możesz rzucić. <laughs> Ale widzisz, złapiesz sprawę tak jak ja na sam koniec, bo jeszcze mamy tych padziewów takich parę sztuk, to...
Ale jeszcze mam.
No i zobaczymy.
Poszedł! Leci! <laughs> Ale dobre to było! Wracał!
Bumerang.
Bumerang! <laughs> Jeszcze raz.
Można.
O! Tam, dam, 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 daram. <laughs> No to nie! Trochę za... <laughs> za dwa.
Ale nie miał siły iść na tym słabym.
Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. No, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. <clears throat> Według mnie mniejsze za piątaka są lepsze i więcej zabawy. Ten duży to jest... Jest zabawy, jest wytrzymały, ale nie, sami ocięcie zresztą. To ty...
Silniki drogie.
Silniki drogie, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Takie, takie coś innego niż pirotechnika. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. Wbijajcie do sklepu Pirohit i Instagram Machony sześć na dziewięć. Trzymajcie się ciepło i do następnych.